Co za miesiąc. Dopiero się zaczął, a już tyle dobrego nas spotkało. Wczoraj Epic Games rozdawał darmowe asety do Unreal Engine, a dzisiaj mamy premierę Blendera w wersji 3.3. Zapinaj pasy i lecimy z najważniejszymi nowościami. Zaczynamy od zdecydowanie największej i najważniejszej zmiany w Blenderze 3.3. Zupełnie nowy system włosów. Już tłumaczę. Chodzi o to, że od dosyć długiego czasu trwały prace nad nową wersją systemu włosów do Blendera. Już przy poprzedniej wersji było blisko, aby on do nas trafił, ale jednak twórcy zdecydowali się przytrzymać go jeszcze jedną wersję, żeby ukazał się w bardziej dopracowanym stanie. No i jest. Tylko co to dla nas oznacza i o co w ogóle chodzi? Od dzisiaj mamy w Blenderze nowy typ obiektu właśnie o nazwie hair, czyli włosy. Cały ten system bazuje na krzywych, które dzięki temu również zostały przepisane i dostały bardzo duży bonus do prędkości działania. Włosy są teraz o tyle ciekawe, że dostaliśmy do nich specjalne narzędzia pozwalające na ich czesanie, dodawanie lub usuwanie czy przemieszczanie. Wszystko jest teraz ładne, spójne i działa zdecydowanie szybciej niż wcześniej. Na pewno będę to testował w najbliższych dniach. Druga duża sprawa jest taka, że w końcu dostaliśmy wsparcie dla brakujących kart od AMD, głównie z serii Vega. Więc jeżeli masz jedną z tych kart i w poprzedniej wersji Blender ostro na ciebie krzyczał, gdy chciałeś renderować, to teraz powinno być to naprawione. Więc pobieraj Blendera i odpalaj render. Jeszcze zostając w temacie kart, muszę ci powiedzieć, że dostaliśmy wsparcie dla kart graficznych od jeszcze jednej firmy. Mamy Nvidię, mamy AMD, a teraz do tego grona dołącza Intel z ich nadchodzącymi kartami ARC. Nie można ich jeszcze oficjalnie kupić, ale Blender już jest gotowy. Lubisz efekty specjalne i edycję filmów w Blenderze? Teraz polubisz jeszcze bardziej. Dostaliśmy nową opcję o nazwie Image from Plane Marker. Znaczy to tyle, że od teraz możesz śledzić wybrany obszar na filmie, a następnie go wyeksportować jako zdjęcie. Wtedy wrzucasz do Photoshopa albo innego Gimpa, edytujesz tak, aby wymazać niechciany napis lub dodać swój własny i z powrotem importujesz do Blendera. Tym sposobem możesz edytować dowolne elementy na filmie, zwyczajnie edytując je w programie do grafiki 2D i nakładając ponownie w Blenderze. Narzędzia do rozkładania siatki UV już dosyć dawno nie dostawały większych aktualizacji, więc mamy kolejną niespodziankę. Jest ich kilka, więc lecimy po kolei. Mamy teraz możliwość unwrapowania tylko zaznaczonego obszaru obiektu zamiast całego modelu. Nareszcie. Dostaliśmy też opcję UV Select Similar, dzięki której będziemy mogli zaznaczać wszystkie wyspy siatki UV podobne do aktualnie wybranej. Niby sekcja o UV, ale i tak wypada wspomnieć o nodach. Do Geometry Nodes doszły dwa nowe nody. UV Unwrap pozwala na rozkładanie siatki UV obiektów wygenerowanych nodami, a gdy już będziesz miał tą siatkę, to dobrze by było jak najlepiej ją zapakować. Więc do tego też jest nowy node. Nazywa się Pack UV Islands. I ostatnia sekcja zawierająca sporo zmian to Grease Pencil. Pamiętasz jeszcze w ogóle, co to? No to szybkie przypomnienie na wszelki. Grease Pencil to tryb rysowania kształtów 2D w świecie 3D, dzięki czemu jesteśmy w stanie na przykład szkicować po swoim obiekcie i później zobaczyć ten szkic z różnych perspektyw. No i teraz doszło do niego kilka ciekawych opcji. Dwa nowe modyfikatory.
Po pierwsze, noise, pozwalający dodać efekt szumu do wszystkich naszych linii, przez co kształty na poszczególnych klatkach będą się od siebie lekko różniły. A po drugie, ping-pong. Jest to taki myk, dzięki któremu możemy robić zapętlające się animacje lub odtwarzające od danego miejsca w czasie. Dalej mamy coś takiego jak automasking. Jak masz swój rysunek podzielony na kilka warstw, to możesz użyć Sculpt Mode tylko na jednej wybranej warstwie bez wpływu na pozostałe. A jak już masz namalowany obraz i teraz chcesz po nim rzeźbić, to zawsze możesz przesunąć wybrane ścieżki na inną warstwę dzięki nowej opcji Move to Layer. Plus dochodzą do tego nowe sposoby renderowania efektu Line Art, dzięki czemu dostajemy takie możliwości renderowania linii dookoła cieni czy obliczanie konturów. A dodatkowo całość jest zdecydowanie szybsza niż wcześniej, więc same plusy. Na sam koniec chciałbym dać jeszcze wyróżnienie jednej funkcji, o której prawie nikt nie mówi, a według mnie jest mega, mega ważnym dodatkiem. Pewnie wiesz, ile trzeba się naklikać, żeby włączyć zwykłe Auto Smooth na jakimś obiekcie. Musimy przeklikać się przez kilka menu i może nie trwa to jakoś super długo, to przechodzenie przez to dla każdego kolejnego obiektu może być denerwujące. No i tutaj z odsieczą przychodzi Blender. Teraz zamiast się z tym męczyć, możesz zwyczajnie kliknąć prawy przycisk myszy i wybrać opcję Shade Auto Smooth i po kłopocie. Kilka kliknięć skrócone do jednego. Mega sprawa. To wszystko. Jak podobają Ci się zmiany w najnowszym Blenderze 3.3? Są na plus, czy jednak wolałbyś coś nieco innego? Daj znać w komentarzach i może rozwinie się z tego jakaś całkiem ciekawa dyskusja.